Dzisiaj zrobimy coś słodkiego, co możemy śmiało nazwać słodkie, ale zdrowe. Spróbujemy przemycić w naszym cieście szpinak i dzisiejsza propozycja jest naprawdę bardzo dobrym dowodem na to, że szpinak może smakować też na słodko. Zaczniemy od ubijania jajek z cukrem. Od razu do ubijania jajek dodamy cukier wanilinowy. Jajka się ubijają, rozpuszczę masło. Jajka już są ubite. Dodaję rozpuszczone masło, ale bardzo ważne, masło nie może być gorące. Musi być tylko rozpuszczone. Olej. I teraz szpinak. Nie ma znaczenia, jakiego szpinaku użyjemy. Czy to będzie świeży, zmiksowany, czy mrożony, też zmiksowany. Dodam sok z cytryny. I teraz dodamy łyżeczkę proszku do pieczenia oraz mąkę. Mąkę sobie wcześniej przesiałem. Zobaczcie, mamy piękne zielone ciasto i gwarantuję Wam, że taki kolor właśnie zostanie po odpieczeniu. Foremkę do tarty przesmaruję roztopionym masłem. Bardzo dokładnie, szczególnie te brzegi z ząbkami, oprószę mąką i wyłożę ciasto do foremki. Piekarnik nagrzałem sobie wcześniej do temperatury 170 stopni z termoobiegiem. Czas pieczenia to tak 16 do 20 minut, nie więcej, ale musimy obserwować. Sprawdźmy patyczkiem, czy już jest upieczone i wtedy będziemy pewni. W międzyczasie, jak pieczy się nam ciasto, my ugotujemy sobie żel do borówek. Wsypię cukier i cukier wanilinowy od razu do wody. Cukier się rozpuścił, za chwileczkę się będzie gotowało. Wystarczy, że doprowadzimy tylko do zagotowania. Nie będziemy musieli dłużej gotować. Syrop już nam się zagotował. Dodam napęczniałą żelatynę. Troszeczkę pomieszam, się bardzo ładnie rozpuści.
Już zostało nam tylko dodać sok z cytryny i możemy odstawić do całkowitego wystudzenia. Ciasto jest już gotowe. Zobaczcie, kolor został. Starajmy się od razu przełożyć na papier. O, bardzo ładnie. Myślę, że ciasto już wystygło na tyle, że bez problemu będę mógł je przekroić. O, nawet się udało. Musimy uważać, bo jest naprawdę bardzo delikatne. Ciasto jest na tyle wilgotne, że nie będziemy nakrapiać go niczym, bo musimy pamiętać jeszcze, że wilgoć z żelu i z konfitury, którą właśnie smaruję naszą tartę, przejdzie do tego ciasta. Dodatkowo jeszcze piękne truskawki prawie w całości. Teraz muszę to zrobić tak, żeby nie popsuć. Delikatnie przycisnę. Borówki sobie wcześniej umyłem. Celowo trzymałem je do ostatniej chwili w lodówce. A to właśnie po to, żeby teraz wlać odrobinę żelu, wymieszać je. Jeszcze konfitura z truskawek. Zobaczcie, widać jak żelka mocno i szybko ściągnęła, bo zrobiły się nam takie kryształki galaretki, ale właśnie o to nam chodziło. Przesmaruję całość ciasta, boki też. Malinki mrożone, zobaczcie jak pożelowane, robią się naprawdę czerwone. Jeszcze tylko zielone listki i bardzo zdrowa tarta szpinakowo-borówkowa. Myślę, że trafi w wasze gusta. Próbujcie i piszcie, czy wam smakowało. Dziękuję.